Psalm 106. Hallelujah! Wysławiejcie Pana, bo jest dobry, bo jego miłosierdzie trwa na wieki. Któż wypowie wielkie dzieła Pana i ogłosi całą Jego chwałę? Błogosławieni, którzy strzegą sądu i czynią sprawiedliwość w każdym czasie, pamiętaj o mnie, Panie, przez miłość do swego ludu nawić mnie swoim zbawieniem, abym widział. Szczęście Twoich wybranych cieszył się radością Twego narodu i chlubił się razem z Twoim dziedzictwem. Zgrzeszyliśmy wraz z naszymi ojcami. Popełniliśmy nieprawość i postąpiliśmy niegodziwie. Nasi ojcowie w Egipcie nie rozumieli Twoich cudów, nie pamiętali wielkości Twego miłosierdzia, lecz buntowali się nad morzem czerwonym, a jednak ich wybawił. Przez wzgląd na swoje imię, aby okazać swą moc, zgromił Morze Czerwone i Wyschło i przeprowadził ich przez głębiny jak przez pustynię. Tak wybawił ich z ręki tego, który ich nienawidził, i odkupił ich z ręki wroga. Wody okryły ich ciemiężców, nie został ani jeden z nich. Wtedy uwierzyli Jego słowom i śpiewali na Jego chwałę. Szybko jednak zapomnieli o jego dziełach, nie czekali na jego rady. Pałali rządzą na pustyni, na próbę wystawiali Boga na pustkowiu. I dał im czego żądali, lecz zesłał na ich duże wycięczenie. Gdy w obozie zazdrościli Mojżeszowi i Aaronowi, świętemu pana, otworzyła się ziemia i pochłonęła datana i zakryła zgromadzenie Arbirama, i zapłonął ogień w tym zgromadzeniu, Płomień spalił niegodziwych, zrobili cielca na chorebie i odlanemu posągowi oddawali pokłon. I zamienili swoją chwałę na podobieństwo wołu jedzącego trawę. Zapomnieli o Bogu, swoim wybawcy, który dokonał wielkich czynów w Egipcie, cudownych dzieł w ziemi Chama, rzeczy strasznych nad Morzem Czerwonym. Dlatego powiedział, że wytraciłby ich, gdyby Mojżesz jego wybrany nie stanął w wyłomie przed nim, aby odwrócić jego gniew, by ich nie wytracił. Wzgardzili też wspaniałą ziemię, nie wierząc jego słowu i szemrząc w swoich namiotach, nie byli posłuszni głosowi pana. Dlatego podniósł na nich swoją rękę, aby ich wytracić na pustyni, aby ich potomstwo rozrzucić wśród pogani, Rozproszyć ich po ziemiach przyłączyli się też do baal-peor i jedli ofiary składane umarłym. Tak pobudzili Boga do gniewu swymi postępkami, że spadła na nich plaga. Wtedy powstał Pinhas, dokonał sądu i plaga ustała. Poczytano mu to za sprawiedliwość po wszystkie pokolenia na wieki. Rozniewali go znowu u wód Meriba, tak że Mojżesz wiele ucierpiał z ich powodu. Rozraźnili bowiem jego ducha i mówił nierozważnie swymi ustami. Nie wytępili narodów, jak im to Pan nakazał, lecz zmieszali się z tymi narodami i nauczyli się ich czynów i służyli ich bożkom, które stały się dla nich pułapką. Ofiarowali bowiem demonom swoich synów i swoje córki i przelewali krew niewinną, krew swoich synów i córek, których ofiarowali bożkom Kanaanu. I ziemia została skalana rozlewem krwi. Splamili się swymi czynami i cudzołożyli swymi postępkami, dlatego pan zapłonął gniewem przeciw swemu ludowi. Także obrzydził sobie swoje dziedzictwo i wydał ich w ręce pogan i panowali nad nimi ci, którzy ich nienawidzili. I uciskali ich wrogowie, ujarzmili ich swoją ręką, wielokrotnie ich ocalał, lecz oni. Rozgniewali go swymi zamysłami i zostali upokorzeni przez swoje nieprawości. A jednak wejrzał na ich ucisk i usłyszał ich wołanie. Przypomniał sobie bowiem o swoim przymierzu z nimi i pożałował według swej wielkiej litości. Wzbudził też litość dla nich u wszystkich, którzy ich uprowadzili w niewolę. Wybaw nas, Panie! Nasz Boże i zgromadź nas wśród Pogan, abyśmy wysławiali Twoje święte imię i chlubili się Twoją chwałą. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, od wieków na wieki, niech cały lud powie Amen. Hallelujah.